Załóżmy, że interesuje nie nas nie poszczególny klient, tylko powiedzmy poszczególny stan. Czyli w tym przypadku damy sobie delivery state California. Mamy nasze słówko where, mamy nasze słówko from, mamy select, czyli zaczynamy select, później idą kolumny, te zwykłe i te, gdzie będziemy agregować, później mamy from, where, group by i tutaj ważne, żeby to była ta sama kolumna, którą używamy, która nie jest zagregowana, która nie jest częścią obliczeń. No i teraz mamy jeszcze order by, bo chcielibyśmy użyć jakiegoś sposobu sortowania. Załóżmy, że dam sobie order by i w tym przypadku mogę nie tylko pisać nazwę kolumny, po której chcę posortować, ale mogę również użyć pozycji, która ta kolumna jest. I teraz chciałbym, żebyśmy sobie użyli numer dwa, czyli posortuj, posortujemy sobie po drugiej kolumnie, pierwsza, druga, trzecia i damy descending, czyli zaczniemy od tych klientów, którzy mają największą ilość zamówień w Kalifornii. No i pokażemy sobie dziesięć. I teraz widzisz dokładną kolejność słów kluczowych, czyli select, from, where, group by, order by i limit. Natomiast pamiętaj, że to, jak jest to tutaj napisane, to nie jest kolejność, w jakiej S Q L wykonuje obliczenia. Najpierw mamy from, bo najpierw trzeba zerknąć na całą tabelę. Później mamy filtrowanie podstawowych wartości, tak? Czyli mamy ten where, czyli mamy de facto from, where. Później patrzymy, czy są jakieś grupy. Są grupy, więc będziemy grupować po Customer I D. I dopiero później, jak pogrupujemy, czyli de facto mamy już tutaj ten rezultat zapisany w pamięci, sortujemy sobie to, w tym przypadku po drugiej kolumnie, a na końcu stosujemy limit, czyli wybieramy x rzędów, które nas interesują. I rezultat takiej kwerendy wygląda w ten sposób. No i tutaj mój problem jest taki, że jak widzisz, mamy ilość zamówień i ilość rodzajów dostawy tak nieładnie napisana. Ona nie wygląda tak jak Customer I D. Więc to, czego potrzebujemy, to alias. Alias to po prostu nazwanie kolumny po swojemu. Załóżmy, że nazwiemy sobie nasz count order I D jako number of orders, a to jako number of Shipping modes. Można to pisać w ten sposób, bardziej poprawnie, bo to też zadziała, więc najpierw pokażę Ci tak, czyli jak widzisz po kolumnie albo po obliczeniu, po prostu po spacji dodajemy alias. Poprawniej jest i myślę, że lepiej to wygląda, dodać słówko as. Ja jeszcze lubię to zrobić w ten sposób, że przesunę sobie tabem tak, żeby as było w jednym miejscu i ładniej się to wtedy czyta. Jeżeli chcielibyśmy, żeby oprócz tego użyć jakąś nazwę kolumny, która ma spację w sobie, czego nie polecam, ale gdyby było to potrzebne, to nie możemy tego tak po prostu napisać, no bo jak oddzielimy spacją, no to S Q L będzie myślał, że to dwa osobne słowa są. Żeby przeszła spacja, musimy użyć podwójnego cudzysłowa. I wtedy możemy użyć jakiejkolwiek nazwy nam się e, podoba, na przykład numer klienta. I teraz widzisz, że używam spacji. I teraz nie ma problemu, jest spacja, jest OK. To koniec części pierwszej naszego mini kursu S Q L. W częściach kolejnych inne obliczenia, joiny, a także nieco bardziej zaawansowane rzeczy. Pamiętaj o lajku i subskrypcji.